Mam siostrę fizjoterapeutkę, która mnie tam wspierała bardzo mocno. No ale bez Bemera, którego miałem jakby włożonego pod ten mój super łóżko, miałem takie, powiem wam, ale za krótkie. <clears throat> Miałem cały czas jakby spałem na Bemerze, a oprócz tego, no wiadomo, no 24 godziny byłem sam z sobą, więc przekładałem tylko z miejsca na miejsce, no bo ruchomość była praktycznie zerowa. Pierwsze momenty, no to nie życzę najgorszemu wrogowi takiej kontuzji, bo to bolesne. Jak w sumie bólu się nie boję, to tego to nie chciałbym tego dwa razy przeżyć. To wam powiem, że od stóp do głów praktycznie za każdym razem robiłem to 6 godzin dziennie. No, z Piotrka tam aprobatą oczywiście, żebym nie przesadził, ale mówię, czy mogę? On mówi, tak, możesz. Także ja jakby ten pas przekładałem z każdej strony, jak mogłem. A mówię, czy ja to mogę na te śrubki, bo ich trochę mam, tego tytanu tam w środku. On mówi, śmiało, to nic nie zaszkodzi. Także dzięki temu zabrałem to do szpitala rehabilitacyjnego, w którym byłem miesiąc czasu w Jantarze i tam pani doktor, a co pan tu ma? Ja mówię, ja to tak sam się tu trochę rehabilituję. No i tak też oczywiście znali technologię BEMER i tam paru panom, którzy ze mną byli w pokoju, też udostępniałem. Mówię, panowie, nie śpicie, a to dość ciężki był temat, bo ja kładłem się o 12, oni wstawali o 2. No to ile tego snu, nie? Ja mówię, to kładźcie się tutaj po 15 minut, może was jakoś tu zregeneruję, to pójdziecie spać. Wiecie, że po 2 tygodniach panowie spali dobrze. A to był dla mnie sukces, bo ja też spałem dobrze, więc to była regeneracja. Bo tabletki dają słabe na sen. <clears throat> Ale do czego zmierzam? No, mówiąc szczerze, technologia BEMER dla ludzi mnie przekonała po mojej mamie, bo moja mama jest dość długo chora na stwardnienie rozsiane. I ja kilka lat temu jakby nabyłem tą matę dla niej. No i dzięki temu, bo to jest przekonujące, bo to tutaj okej, to są sprawy kostne, ale tam już sprawy takie, że moja mama jednak ten zanik mięśni ma dość duży, ma już 83 lata, używa to od, nie wiem, Piotr, 6 lat, 7. Także uważam, że to jest najlepszy przykład, bo ona funkcjonuje, chodzi, nikt jej dalej nie może dogonić, w ogródku załóżmy. I uważam, że to jest coś pięknego, bo ona na początku wiadomo, ta nie, to tyle pieniędzy. To ja mówię, mama, ty mnie urodziłaś, daj spokój. To jedyna rzecz, którą mogę dla ciebie zrobić, to po prostu dać ci coś, co ci pomoże. No i uwierzcie mi, że ona to stosuje 2 razy dziennie, według zaleceń wszystko, pije dużo wody oczywiście, bo musi, a to też wpływa na nią pozytywnie. No i ona po wieku 83 lat super funkcjonuje, super, wiadomo, że Jest już osobą wiekową, ale stara się ten ruch sobie zapewnić, a dzięki po prostu dokrwieniu organizmu czuje się znacznie lepiej.
Super, czyli ty jesteś tym jednym z zawodników, który też również dba o siebie, bo się spotykamy z tym, że najpierw każdy zawodnik, uwierzcie mi, z którym się rozmawia, może być połamany, może go wszystko boleć, ale derka dla konia musi być, więc fajnie, że to mówisz.
Wiecie co, no to też jest tak, że dopóki człowiek nie dotknie dna, czyli nie spadnie pod konia, to się o tym nie przekona, ale to jest, no teraz mam z tyłu głowy dużo, no bo 2 miesiące <laughs> leżenia ja nie życzę nikomu, nie? I tak krótko, bo diagnoza była rok, że w ogóle wstanę. Ja po 5 miesiącach na takich dużych zawodach powiedziałem, że jutro wsiadam, bo skończyłem rehabilitację i każdy mówi, że nie do wiary. Oczywiście wsiadłem na tego konia, z którego spadłem, żeby nie było, że jakiś jest stres, bo nie ma. Mamy tego konia do dziś i ten koń już, no ja już startuję w zawodach, tak notabene już 2 razy jechałem. Już zdążyłem być drugi w Grand Prix, także <clears throat> wygrać ze 3 konkursy, także nie jest źle. No nie powiem, pierwszy start, pierwszy jakby konkurs na tym samym, bo na innych koniach to takiego stresu nie mam, akurat na nim coś miałem, ale to taka zapadka po prostu minie, trzeba się dopasować, trzeba być po prostu też, no i dbać o siebie. No ja nawet na zawody zabieram matę ze sobą, wszędzie się nie ruszam bez niej, także profilaktyka dla siebie, najpierw było dla koni, teraz jest najpierw dla mnie rano, no bo też nie ukrywam, bez jakby ćwiczeń i bez dobrych rehabilitantów nie stanąłbym na nogi, bo to jest proces, 2 miesiące to te mięśnie w ogóle nie chciały ze mną rozmawiać, to tak, aczkolwiek każdy mój ten fizjoterapeuta powiedział, że to niemożliwe, że ja chodzę. Ja mówię, możliwe, no chodzę, no ale ciężko. I to było jakby takie kluczowe, no ale step by step, krok po kroku, Martyna, rodzina, no moje dziecko się nauczyło mi espresso robi, wiecie, jakie to super jest rzecz. A ma 8 lat. Tata, tak, tak, no. No, także uważam, że no wszystko można, tylko trzeba chcieć. Przede wszystkim głowa musi być odblokowana, bo jakby też wiadomo, ludzie się załamują, nie chcą po prostu, jak mają kontuzję, nie chcą ruszyć do przodu, bo oni już, bo nie wstaną. No. Na drugi dzień już normalnie pracowałem, w sensie, że no online, bo online, założyłem jakąś szkołę jazdy konnej też online, leżąc w łóżku, więc tylko trzeba chcieć, po prostu to jest siła motywacji, tak samo jak dbanie o konie, trzeba dbać o siebie, to jest jakby clue. Jeźdźcy niestety bardziej dbają o konie, potem o siebie, ale przychodzi ten moment, że trzeba zrobić krok do tyłu i zastanowić się nad tym, że jeżeli ja nie będę funkcjonował i nie będę miał kondycji, i siły, to nie pojadę, nie? To jest teraz tak i teraz niestety to taka jest młodzież, że trochę nie dbają o siebie, a mają po naście lat i na to też zwracam uwagę bardzo, trenując młodych ludzi, no i tłumacząc rodzicom, że najpierw trzeba ogólną rozwojówkę zrobić, a dopiero po prostu przyjeździć jeździć konno. To jest w tych czasach jakby internetu, sam mam dzieci, wiem coś o tym, nie jest to po prostu proste, nie?
No właśnie, a już Kasiu, przejdę teraz do Ciebie. O takiej, jak powiedziałeś, to też nie jest tak, że